Witam wszystkich przed naszą szreniawską szopką. Co prawda w tym roku nie miałem okazji witać grup, które przybywają już od kilku lat na nasze przedświąteczne spotkania. Spotkania, które mogły, można powiedzieć, weszły już do tradycji naszego muzeum. Jak widzimy, mam na sobie strój związany z gwiazdami, a gwiazda betlejemska prowadziła właśnie mędrców. Mędrcy podążali do stajenki betlejemskiej i nieśli ze sobą prezenty. Tradycja szopek bożonarodzeniowych wiąże się z postacią świętego Franciszka. Świętego Franciszka z Asyżu, można powiedzieć duchownego, który w 1223 roku w miejscowości Greccio, jest to włoska miejscowość, po raz pierwszy zorganizował właśnie taką żywą bożonarodzeniową szopkę. Dlaczego powiemy żywą? Dlatego, że akcja całej szopki działa się w grocie, gdzie były też takie zwierzęta jak wół i osioł, gdzie także mieszkańcy miejscowości Greccio czynnie uczestniczyli w tej szopce, odgrywając postacie świętej rodziny. Można powiedzieć, że ta tradycja, którą zapoczątkował święty Franciszek, szybko znalazła swoich naśladowców, bo już po jego śmierci jego zakon tę tradycję kontynuował. Okazało się, że ta forma jest bardzo atrakcyjna, zwłaszcza dla prostych ludzi, przekazywania w ten sposób treści eucharystycznych. No i w Polsce można powiedzieć, że w XIII wieku już mamy też do czynienia z takimi żywymi szopkami. A to za sprawą Franciszkanów, którzy właśnie wtedy, w XIII wieku, do naszego kraju zostali sprowadzeni. Cóż dalej można powiedzieć, że te szopki początkowo tylko przy klasztorach właśnie czy kościołach franciszkańskich, a z czasem zaczęły się upowszechniać w innych kościołach. No, w XVI wieku odnotowują kronikarze, że często pojawiają się szopki z motywem górskim w tle. W XVII wieku natomiast zaczynają się pojawiać w tych szopkach dosyć dziwne postacie, takie jak czarownica, śmierć, diabeł. I mianowicie franciszkanie często i bernardyni, a żeby uatrakcyjnić te właśnie szopki bożonarodzeniowe, wprowadzali tam elementy ruchome.
Elementy ruchome, które stanowiły pewnego rodzaju teatrzyk, ale sceny, które tam niejednokrotnie przedstawiano, niewiele miały wspólnego z treścią religijną i często były z tą treścią bardzo luźno związane. Oglądaniem tych szopek towarzyszyła wrzawa, towarzyszył często zgiełk, ale podobały się one dzieciom, młodzieży. No więc na takie zachowanie w kościołach trudno było przystać, trudno było to zaakceptować. To też biskup poznański Teodor Czartoryski wydał edykt zabraniający takich właśnie szopek. To były lata 30. XVIII wieku. No i dalej możemy powiedzieć, że w tych latach 30. XVIII wieku mamy do czynienia ze zjawiskiem tak zwanych obnośnych szopek. Szopek, które obnosili żacy po domach. A szopki te wyglądały w ten sposób, że była to taka konstrukcja stylizowanego domku z elementami takimi jak scena czy kurtyna i po odsłonięciu tej kurtyny właśnie występowały tam kukiełki i marionetki. No i dzisiaj pamiątką tych, można powiedzieć, tych takich szopek obnośnych są szopki, które małe często stawiamy gdzieś w okolicy choinki. No, w XIX wieku szopka, można powiedzieć, powraca do kościoła, ale już zostaje prawidłowo, mianowicie wzbogacona o te treści religijne, odsunięte zostają te treści niepoważne, nie mające wspólnego wiele z religijnymi treściami. No, natomiast w XIX wieku, jako że jest to okres zaborów, bardzo często mamy do czynienia z elementami narodowymi, które w takich szopkach są umieszczane. No, można powiedzieć, że tradycja szopek przetrwała do dzisiaj i właśnie prawie każda oczywiście parafia szopkę organizuje i stara się w sposób jak najbardziej atrakcyjny tą szopkę wystroić. Możemy wspomnieć jeszcze o szopkach krakowskich, takim zjawisku, które ma miejsce właśnie w Krakowie, kiedy już bardzo pracowicie przygotowywane są te szopki przez prawie że cały rok i właśnie często bardzo dokładnie one architekturę dawnego Krakowa przedstawiają.
No można powiedzieć, że właśnie tutaj tak doszliśmy do tej szopki, którą mamy teraz właśnie tutaj przed nami. Jest to mianowicie szopka wykonana, gdzie figury mamy wykonane z drewna lipowego. Figury te mają charakter jak najbardziej ludowy. Świadczy o tym takie frontalne ustawienie postaci, czasami zakłócone nieco proporcje. Widać także ślady dłuta i szopkę tę wykonał mianowicie artysta z Brudzewa, pan Piotr Staszak.
Dobra. Tradycyjna szopka bożonarodzeniowa to przede wszystkim postacie, które tutaj prezentujemy, a więc święta rodzina, królowie z darami i pastuszkowie. Ale to także nieodzowny element, jakim są zwierzęta. Zwierzęta, które towarzyszyły już od samego narodzenia Jezusowi. W lewej części naszej tegorocznej szopki jest zagroda, gdzie stoją dwa zwierzaki, wszystkim już pewnie bardzo znane. Jest to oślica Tosia i kucyk Kasia. Co prawda jest tu pewne przekłamanie, bo w szopce tej prawdziwej 2000 lat temu, gdzie urodził się Pan Jezus, kucyka nie było, bo w tamtej szerokości geograficznej, w tamtych czasach konie służyły tylko w wojsku, natomiast ludzie ubodzy mieli osiołki. No ale z racji tego, że Kasia i Tosia są to bardzo wierne sobie przyjaciółki, nie sposób je rozdzielić nawet na chwilę, dlatego też tutaj razem w tej zagrodzie są i się Państwu prezentują i urozmaicają tą naszą szreniawską szopkę bożonarodzeniową. W przeciwległym boksie, też obok stajenki, jest zagroda, gdzie wygląda tutaj na nas z zaciekawieniem owieczka. Jest to owieczka rasy wrzosówka. Owce też absolutnie były przy narodzeniu Pana Jezusa w stajence. Pasterze, którzy odwiedzili Pana Jezusa zaraz po narodzeniu, właśnie zajmowali się wypasaniem owiec w tych trudnych górskich terenach.
Jako że nie miałem w tym roku okazji spotkać się z dziećmi, które przybywają co roku do Szreniawy, tym bardziej życzę wszystkim dzieciom, tym młodszym, tym starszym oraz dorosłym, przede wszystkim zdrowych, spokojnych, wesołych świąt i mnóstwa wymarzonych prezentów pod choinką.